Pod namiotem słowa. Julian Tuwim. Rzepka. Według Starej Bajki Rosyjskiej. Zasadził dziadek Rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła Rzepka Jędrna. I krzepka, schrupać, by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek, nieboże. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcie: Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I Biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się kto na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał, poci się stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. No i przydałby się ktoś na przyczepkę. Po Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka mruczka. Przyleciał mruczek o, mał, mał, mał! i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. O, ja! o i przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, ciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek, pomóż nam, kiciu! Mum, mum, mum! Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Mój przydałby się ktoś na przyczepkę. Po co się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną wyciągnąć nie mogą, więc woła kicia, kurkę z podwórka, wnet przyleciała usłużna kurka, kurka za kicie, Cicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę... O, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę! Co się sapią, stękają, srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską, krzyknęła kurka: chodź no tu gąsko! Gąska za kurkę, kurka za cicie, cicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za... rzepkę? O, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę! się, zapią. stękają, srogo ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian, długo nos, frunży tu, boczku, do nas na pomoc. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Po co się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć się nie mogą. Skakała drogą zielona żabka, złapała boćka, rzadka to bratka. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę, też miała chrabkę. tak się zawzięli Tak się nadali Że nagle rzepkę Wyciągnęli Aż wstyd powiedzieć Co było dalej Wszyscy na siebie Poupadali Rzepka na dziadka Dziadek na babcię Babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boczka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.